Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Dziś zabiorę Was na weekendową podróż w masyw Śnieżnika. Zdobędziemy Trójmorski Wierch i sam Śnieżnik, zahaczając także o pobliski browar i punkt widokowy przy sanktuarium Maria Śnieżna. Na koniec odwiedzimy także bajkowe Międzygórze. Zanim jednak udaliśmy się w góry, po drodze odwiedziliśmy znaną i lubianą przez nas winnicę Czarna Stodoła we wsi Tąpodła u podnóża Ślęży. Na miejscu zastaliśmy Julię, która oprowadziła nas po winnicy i doradziła wybór win. Najnowszym dziełem są tak zwane petnaty, czyli wina naturalnie musujące, ale na miejscu dostaniecie na przykład także białe wytrawne wina ze szczepu Johanniter, czyli Lili. Wino nie leżakowało w beczkach, więc jest naturalnie wręcz białe. Polecam waszej uwadze, zwłaszcza że wina są wyborne, a dojazd od głównej drogi bardzo sprawny. Rozpoczynamy naszą wyprawę w masywie Śnieżnika. No i na pierwszy ogień sam Śnieżnik. Nie wiem, czy dojdziemy, czy też nie. Pogoda jest taka, powiem wam, dosyć średnia. Parno, duszno. Z tego, co mówią, może się zbierać na burzę, aczkolwiek nie powinno jeszcze w obecnej chwili, tylko ewentualnie albo dopiero na wieczór, albo gdzieś tam w nocy, ale tak właśnie jakieś takie zachmurzenie. Póki co radary pogodowe niczego nie pokazują, będziemy obserwować sprawy na bieżąco, a my tuptamy z Kletna, bo przyjechaliśmy właśnie do Kletna, po drodze jaskinia Niedźwiedzia, do niej nie idziemy, nie udało się dostać, ale ruszamy dalej na sam Śnieżnik. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć jaskinię Niedźwiedzia, warto kupić bilety z dużym wyprzedzeniem. Ja próbowałem kupić je dwanaście dni wcześniej i już mi się ta sztuka nie udała. Godzina dwanaście minut od wyjścia z parkingu pod samochodem i dotarliśmy na schronisko pod Śnieżnikiem. Fajnie. O tyle zrobiło się przyjemnie, że zaczęło nieco bardziej wiać, temperatura nieco spadła i da się po prostu bardziej oddychać, co jest naprawdę bardzo potrzebne. Schronisko P T T K na Śnieżniku położone jest na wysokości tysiąc dwieście osiemnaście metrów nad poziomem morza, a powstało w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku i zostało ufundowane przez wielką patronkę ziemi kłodzkiej Mariannę Orańską. Schronisko zostało wybudowane na wzór szwajcarskich góralskich domów. Spod schroniska szliśmy zielonym szlakiem mniej więcej czterdzieści minut na sam Śnieżnik. Tam, gdzie wskazuje mój palec, jest Trójmorski Wierch. Mam nadzieję, że tam dojdziemy również, ale nie dzisiaj.
Wielki blender już widoczny na szczycie. Nowa wieża widokowa została oddana do użytku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i ma trzydzieści cztery metry wysokości. Powstała na miejscu starej wieży, wybudowanej w lipcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego, a wysadzonej w powietrze w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Przez niektórych nazywana blenderem, coś faktycznie z niego ma, niewątpliwie już stanowi symbol Śnieżnika, widoczny z daleka. A po udanej pracy, czyli po wejściu na szczyt, no i po lataniu dronem, słuchajcie, dwa piwka. Dwa piwka z browaru Lubrow, które ze sobą tutaj zabraliśmy specjalnie. Klaron Pils z browaru Lubrow oraz dodatkowo W C I P A. Muszę przyznać, że śmieszki są w tym Lubrowie. Kooperacja z Recraftem, Recraft and Friends, West Coast. I mamy tu piętnaście plat oraz sześć przecinek dwa procent alkoholu. A w przypadku Pilsa, to jest Hoppy Pils, jest dwanaście B L G oraz pięć przecinek jeden procent alkoholu. Jakiś owad tutaj usiadł, pokażę Wam etykietę z bliska. Tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi natomiast, słuchajcie, o Pilsa, co jest ciekawe, większa goryczka, pewnie ze względu na to, że jest po prostu e, niższa, większa wytrawność tego. E, zdecydowanie w West Coastie mam wrażenie, że jest nieco bardziej po prostu słodowy, e, nieco więcej tak jakby takiej słodyczy resztkowej. Bardzo dobry, taki oldschoolowy, fajny, fajny West Coastik, muszę przyznać. Cały czas coś mi lata wokół głowy. E, natomiast Eclaron Pils, jak wspomniałem, to jest doładowany pils po prostu chmielami, chmielami. Taron i australijski Eclipse. No dobra, chwilę mi to zajęło, ale mam, słuchajcie, jeżeli chodzi natomiast o pilsika, fajny, zdecydowanie bardziej cytrusowy, taki świeższy, lżejszy. Oba piwa naprawdę bardzo dobre, także polecanko.
Schodzimy w dół, już pod samochód. Mam nadzieję, że zdążymy do browaru Kamienica, który jest położony niedaleko. Aczkolwiek jest czwartek i jest on czynny teoretycznie albo do dziewiętnastej, albo do dwudziestej, także dosyć krótko. Zobaczymy, czy uda się zdążyć, czy też nie. No a jak nie, to potem jeszcze na obiad. A taka konstatacja jeszcze na zakończenie, że stwierdziliśmy oboje z żonką, że po prostu wolimy wchodzić, aniżeli schodzić. Ale prawdopodobnie może większość z Was ma coś takiego, że po prostu przyjemnie się wchodzi niż schodzi. W dół poruszaliśmy się tym samym żółtym szlakiem do Kletna, gdzie zostawiliśmy auto na parkingu. Koszt na cały dzień wynosi piętnaście złotych. Na Śnieżnik można dotrzeć także z Międzygórza czerwonym szlakiem lub trasą z Trójmorskiego Wierchu, robiąc pętelkę po okolicy. Taki był nasz pierwotny plan, ale ze względu na zapowiadane załamanie pogody, następnego dnia podzieliliśmy ten szlak na dwa etapy. Jednym z tych przyjemniejszych aspektów bycia w lesie, no i właśnie tego szlaku tutaj na Śnieżnik, żółtego z Kletna, zwłaszcza ten początkowy odcinek jest bardzo, można powiedzieć, taki akustycznie wodny. Dużo tutaj płynie różnych strumieńków, strumieni, cieków wodnych, także naprawdę fajnie taki akompaniament wodny. No i dodatkowo jest, może wczoraj dowiedzieliśmy od pana od parkingu, że padało, także tym bardziej ten zapach lasu jest po prostu no fenomenalny. Ten wschodni fragment ziemi kłodzkiej przypominał mi Bieszczady. To nie tylko kwestia kapliczki w pobliżu parkingu, ale też wyglądu gór, dolin, dróg, czy może wrażenie odosobnienia od ludzi. Macie może podobne odczucia? Dajcie znać w komentarzach. Po zejściu z gór ze Śnieżnika, słuchajcie, podjechaliśmy do miejscowości, malutkiej miejscowości, wioseczki, tak naprawdę Kamienica. Trzy piwa. Normalnie są cztery w ofercie, ale akurat jedno się skończyło, chmielowego I P A nie ma. Trochę szkoda, chętnie bym spróbował, nie, nie powiem, nie powiem. Ale jest tutaj na przykład letnie. Mamy tutaj amerykańską pszenicę. Dodatkowo narciarskie, czyli po prostu pilsik. No i mamy tutaj co jeszcze? Śnieżnickie, czyli monachijskie ciemne. No dobra, to w takim razie słuchajcie, może zaczynając od pierwszego letniego, czyli amerykańskiej pszenicy, mamy tutaj dwanaście przecinek siedem B L G oraz pięć procent alkoholu. Co tutaj mamy dodatkowo? Pilzneński, pszeniczny, jasny chmiel, cenential, marynka, citra. O tej citry chyba tak troszeczkę można powiedzieć symbolicznie. Słodowe, zdecydowanie bardzo słodowa, nie jest wytrawne. Druga, drugie, narciarskie.
jedenaście przecinek trzy oraz cztery i pół procent alkoholu. Ok, goryczka również powoli, powoli nachodzi. Lekki D M S-ik wychodzi, jakby nie patrzeć. Dodatkowo jest wyczuwany. Profil nie jest taki, można powiedzieć, że turbo czysty. No taki w Czechach, w Czechach robią lepsze. Słuchajcie, natomiast jeżeli chodzi o śnieżnickie, czyli bursztynowe ciemne, monachijskie, ładnie aromat, fajny aromat, taki karmelowy, czekoladowy. dwanaście przecinek siedem oraz pięć procent alkoholu. No, no, to jest dobre. To jest naprawdę bardzo dobre. Śnieżnickie, monachijskie, ciemne. Słuchajcie, no to jest jeszcze też dolna fermentacja, także to, to też tym bardziej fajnie. No pilsik też oczywiście, ale, ale ten monachijskie ciemne naprawdę muszę przyznać, że smaczne. No, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o te różne piwka właśnie z browaru Kamienica. Zmierzamy powoli w stronę Międzylesia, gdzie mamy nocleg, ale po drodze jeszcze e, zahaczyliśmy. Idziemy na e, sanktuarium Marii Śnieżnej. E, to tak naprawdę jest przepiękny, wydaje się być z tego, co widziałem różne zdjęcia, punkt widokowy e, na całą ziemię kłodzką. Mam taką nadzieję, wziąłem drona. Myślę, że będzie fajnie, fajne warunki, zwłaszcza że zachodzi słońce. Także tuptamy, podjechaliśmy sobie tutaj do góry na parking i idziemy na punkt widokowy. Tam do góry widać śnieżnik i blender. Bryła kościoła została wybudowana około tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku, a samą wieżę postawiono kilkadziesiąt lat później. Miejsce znakomicie widoczne z drogi krajowej trzydzieści trzy prowadzącej do granicy z Czechami, a leży na południowym zboczu góry Igliczna na wysokości siedemset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Można tutaj także dotrzeć szlakiem z Międzygórza. Naszą bazą noclegową jest Międzylesie, czyli ostatnie większe miasteczko przed granicą z Czechami. Krótko o Międzylesiu teraz, potem nieco więcej. Słuchajcie, Międzylesie można powiedzieć, że no, tak naprawdę długo ma historię, gdyż datowana jest jego lokacja mniej więcej już na połowę trzynastego wieku, a jedyną pozostałością po dawnym Międzylesiu jest wieża, którą widzicie za moimi plecami. Jest to tak zwana Czarna Wieża, która ostała się jako jedyna ze spalonego zamku w czasie wojen husyckich.
Z tego co pamiętam, w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku nastąpiło spalenie tutaj. No i to jest jedyna jakby pamiątka dawnego Międzylesia. Samo miasteczko, muszę przyznać, że naprawdę urokliwe, fajne, bardzo klimatyczne, no i położone w świetnym miejscu, jeżeli chodzi o bazę turystyczną i noclegową, ale może o szczegółach posłuchajcie sobie teraz nieco więcej. W Międzylesiu na uwagę zasługuje kościół, którego obecna bryła była wznoszona w drugiej połowie siedemnastego wieku, gdy miasto podnosiło się z ruin po splądrowaniu go przez Szwedów. Długo spokoju w mieście nie było, gdyż już kilkadziesiąt lat później miasto trawił wielki pożar. Wykorzystano ten moment na przebudowę i połączono kościół z zamkiem, który pierwotnie powstał w tym miejscu już w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku. Zamek, podobnie jak kościół, mocno ucierpiał w czasie wojny trzydziestoletniej, jednak na przestrzeni wieków zmieniał właścicieli i charakter, z grodu na renesansowy pałac i następnie barokowy. Czas na kolejny szczyt w masywie Śnieżnika, czyli szlak na Trójmorski Wierch. Słuchajcie, jest to tyle fascynujący szczyt, że właśnie z tej góry wypływają trzy rzeki, trzy rzeczki, potoczki, które tak naprawdę swój bieg kończą w trzech różnych morzach. Po polskiej stronie jest Nys, źródło Nysy Kłodzkiej, no i to jest zlewisko Morza Bałtyckiego. Jest jeszcze Lipkowski Potok, który spływa do Morza Północnego i jest jeszcze doli-, źródło doliny, rzeczka do Doliny Morawy, która spływa do Morza Czarnego. Także fascynujące miejsce, no idziemy szlakiem. Najpierw kawałek chyba niebieskim, potem żółtym i czerwonym. Robimy po prostu pętelkę. Warunki dzisiaj są naprawdę genialne. Ostatnio w czwartek, jak chodziliśmy na Śnieżnik, było parno duszno, o czym wam wtedy wspominałem. A dzisiaj jest po deszczu, wczoraj padało w nocy, padało, także jest przyjemnie, jest czym oddychać, no i pachnie mega lasem. Także piękna rzecz. Jesteśmy obecnie na rozwidleniu. Tam stamtąd dochodzi żółty szlak i kierujemy się tutaj na Przełęcz Puchacza, ale te muchy latają. Na Przełęcz Puchacza lecimy tutaj, no i potem kręcimy dalej już na Trójmorski Wierch. Jak na razie bardzo przyjemnie się idzie szlak niebieski, cały czas pod górę. Także również musicie się zastanowić, którą wersję wolicie, cały czas pod górę i teraz jak wygląda dalej żółtym szlakiem, również cały czas do góry.
Minęliśmy właśnie szczyt Puchacza. Przechodzimy teraz zielonym szlakiem, który można powiedzieć, że przechodzi przez granicę polsko-czeską co chwilę. No i teraz już przed nami ostatnia prosta trochę w dół. tysiąc sto czterdzieści cztery metry nad poziomem morza ma Trójmorski Wierch, także tam lecimy. No i co ciekawego widać, widać mgłę, ale wygląda naprawdę bajkowo, muszę przyznać. Na dole było dwanaście stopni, pytanie, czy teraz już jest podobnie, podniosła się nieco temperatura. Także dwanaście jedenaście stopni mniej więcej, ale jest naprawdę fantastycznie. Także lecimy w dół, zobaczymy jak warunki na Trójmorskim Wierchu. Jesteśmy na szczycie, na Trójmorskim Wierchu. Powiem wam, że fajny szlak, przyjemny, ale panorama dzisiaj naprawdę jesienna, można powiedzieć. Chmury się przewalają przy szczyt, ale naprawdę jest to widowiskowe i bardzo klimatyczne. Chociaż teraz chwilowo wiatr przegonił chmury i nieco odsłoniła się panorama na Kotlinę i ziemię kłodzką, a jeszcze idziemy na górę, na wieżę zobaczyć, jak się prezentuje z wyżej. Jesteśmy na szczycie, na wieży. Powiem wam, że panorama naprawdę pierwszorzędna. E, Trochę wieje, trochę takie się wchodzi może, <laughs> wiadomo, z pewnym, z pewnym drżeniem nóg, ale generalnie naprawdę bardzo sympatycznie i polecam mocno. Słuchajcie, widać stąd doskonale raz widok na czeską stronę, na Dolni Morawę, na, Sky, na Skywalk, bo Skybridge jest z tyłu, na Śnieżnik, chociaż chwilowo akurat schował się w chmurach, oraz na całą ziemię i Kotlinę Kłodzką, także panorama naprawdę powiem wam, powiem wam, że pierwszorzędna.
Schodząc w dół od żółtego szlaku można odbić i podejść kawałek na źródła Nysy Kłodzkiej. No powiem wam, że fajnie wygląda. Nasz wyjazd powoli dobiegał końca. Na obiad i zakończenie pojechaliśmy do Międzygórza, stołując się najpierw w restauracji Dom nad Wodospadem. Największą atrakcją jest położony tuż obok wodospad Wilczki, mający dwadzieścia dwa metry wysokości. Co ciekawe, do wielkiej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku mierzył dwadzieścia siedem metrów, jednak woda zmyła sztucznie usypany próg z początku dziewiętnastego wieku. Będąc w Międzygórzu nie mogliśmy oczywiście nie zahaczyć o wodospad Wilczki, który pięknie jest położony, jest naprawdę bardzo łatwo dostępny i polecam wam za każdym razem tu przychodzić o różnych porach roku, bo za każdym razem prezentuje się fantastycznie. A tutaj za mną również przy zejściu, to jest zejście do wodospadu Wilczki w tą stronę, a w drugą stronę tutaj natomiast jest szlak prowadzący na Marię Śnieżną, na której byliśmy. Także można dojść również tędy i potem wrócić drugim szlakiem, chyba zielonym, przez zaporę wodną na między, w Międzygórzu, właśnie z powrotem jakby do centrum miasteczka. Tymczasem lecimy jeszcze w dół do wodospadu. Międzygórze odwiedzamy regularnie przy okazji podróży na południe. Stanowi świetną bazę spacerową i turystyczną. Zabudowa ma charakter alpejski, a rozwój w dużej mierze zawdzięcza księżnej Mariannie Orańskiej, która rozsławiła kurort jako miejsce wypoczynku. Zanim jednak to się stało, miejscowa ludność utrzymywała się z wycinki lasu i wydobycia rud żelaza. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze oraz innych podróżniczych materiałach na kanale. Kilka z nich znajdziecie w sekcji komentarzy pod filmem. Do zobaczenia w trasie!